Małe miejskie auto w przedziale od dziesięciu do piętnastu tysięcy złotych? Mam dla Ciebie aż siedem propozycji. Jeżeli priorytetem dla Ciebie jest prostota konstrukcji, niewielkie spalanie i przystępne koszta serwisowania auta, to w dzisiejszej topliście mam dla Ciebie aż siedem propozycji na auto używane, którymi warto się zainteresować. W dzisiejszym odcinku skupię się na samochodach wyprodukowanych po dwa tysiące dziesiątym roku, z prostymi silnikami benzynowymi w cenach nie przekraczających piętnastu tysięcy złotych. Fiat Punto. Zacznijmy od tego, że Fiat Punto trzeciej generacji nigdy nie powstał, bo nowy model, który dziś omówię w top liście, został nazwany przez Fiata Grande Punto, aby później stać się Punto Evo, a skończyć jako Punto dwa tysiące dwanaście. Tak bowiem oto Fiat walczył z faktem, że bez wielkich zmian produkowali jedną generację przez trzynaście lat. Dlatego też na OTOMOTO w poszukiwaniu wymarzonego Punto trzeba przejrzeć aż cztery kategorie, ponieważ nomenklatura Fiata może po prostu mylić. Najmłodsze egzemplarze w przyjętym budżecie pochodzić mogą nawet z dwa tysiące czternastego roku, co też warte podkreślenia, Punto jest jednym z najprzestronniejszych modeli w dzisiejszym zestawieniu. Ten wóz ma także całkiem solidne nadwozie, które przyzwoicie zabezpieczono przed korozją. Do wyboru są wersje trzy i pięciodrzwiowe, natomiast chyba lepiej wybrać ten wariant z większą liczbą drzwi. Dlaczego? Ponieważ odmiany trzydrzwiowe, yy, są mniej funkcjonalne, a to powoduje, że cieszą się mniejszym wzięciem i później będzie je Wam trudniej odsprzedać. Wersję sedan Fiat nazwał Linea. Ma znaczenie większy bagażnik, ale nie znajdziemy pod maską bazowego silnika jeden dwa. Na celowniku osoby szukającej auta taniego w serwisowaniu powinna być bazowa wersja silnikowa jeden dwa o mocy sześćdziesiąt pięć lub sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych. To prosty ośmiozaworowy silnik. Punto z tą jednostką właśnie może i ma kiepskie osiągi, ale jest jednym z najtrwalszych samochodów na rynku. W tym silniku w zasadzie nie ma się co zepsuć, a jeżeli już coś się zużyje, naprawi to każdy mechanik. Nawet zerwanie rozrządu, który zazwyczaj oznacza całkowitą demolkę silnika, tutaj może skończyć się tylko wymianą zaworów. Inna ciekawa opcja to jednostka jeden cztery osiem V o mocy siedemdziesięciu siedmiu koni. To również trwały silnik o zbliżonej konstrukcji. Wybór pomiędzy wersją jeden dwa i jeden cztery powinien wynikać wyłącznie z tego, który z nich trafi się w lepszym stanie. Ważna informacja jest taka, że do obu tych jednostek można założyć prostą instalację gazową. Przed zakupem tego auta warto sprawdzić też stan klimatyzacji, a także działanie elementów elektrycznych. Zawieszenie jest proste i trwałe, bo z tyłu mamy belkę, a z przodu jest MacPherson. Do piętnastu tysięcy złotych będziemy mogli wybrać Grande Punto, Punto Evo oraz Punto dwa tysiące dwanaście. To za każdym razem ten sam samochód, tyle że w różnych wersjach. Grande jest najstarszą odmianą Evo, zmodernizowaną z najładniejszą deską rozdzielczą.
Punto dwa tysiące dwanaście natomiast to najnowsza wersja. Ford Fiesta siódmej generacji. Fiesta przez wiele lat była jednym z największych przebojów Forda, a siódma generacja, którą możemy kupić w przedziale od dziesięciu do piętnastu tysięcy, jest chyba najlepszą Fiestą w całej historii modelu. Nabywca, któremu uda się kupić zadbany egzemplarz, może liczyć między innymi na niskie zużycie paliwa i wysoką niezawodność. Fiesta ma też niezłe właściwości jezdne i dość przyjemne materiały wykończeniowe, i to nawet w najtańszych wersjach wyposażenia. Po Fiestę dość często sięgają młodsi kierowcy, a wzięciem cieszą się obie dostępne na rynku wersje trzy i pięciodrzwiowa. Polecam Waszej uwadze silnik o pojemności jeden dwadzieścia pięć litra. Występuje w dwóch wersjach mocy sześćdziesiąt oraz osiemdziesiąt dwa konie. Obie prezentują ten sam poziom techniczny, więc lepiej wybrać tę mocniejszą. Jednostkę jeden dwadzieścia pięć wciąż możemy nazywać nowoczesną konstrukcją, choć ma jeszcze pośredni wtrysk paliwa, no ale ma też szesnaście zaworów. Cały silnik Ford opracował wspólnie z Yamahą. Jedynym minusem tej konstrukcji jest brak predyspozycji do współpracy z L P G. Gniazda zaworowe nie są fanami tego rodzaju paliwa. Z minusów? Przy większych przebiegach należy się liczyć z podwyższonym zapotrzebowaniem na olej. Nadwozie nie ma większych problemów z korozją, ale też nie jest pod tym względem najlepsze w tym zestawieniu. Dość szybko korodują połączenia śrubowe i tłumiki. Zawieszenie to prosta konstrukcja. Z tyłu belga, z przodu układ MacPherson. Ponadto jest doskonale zestrojone, a przy tym tanie w naprawach i dość trwałe. Opel Corsa D. Prezentowana w dzisiejszej topce Corsa D dzieli płytę podłogową z Fiatem Grande Punto. Mimo wszystko samochody te dość mocno różnią się od siebie. Inne są wrażenia z jazdy, inna jest też jakość wykończenia. Inne są także silniki. W zasadzie jedynym podobieństwem jest spora, jak na ten segment, ilość miejsca w kabinie. Tak jak w przypadku Punto, tak tutaj lepiej nastawić się na odmianę pięciodrzwiową. Wersję trzydrzwiową będzie kiedyś znacznie trudniej odsprzedać ze względu na mniejszą praktyczność. Bazowy silnik jeden zero ma tylko trzy cylindry. Nie imponuje ani super niskim zużyciem paliwa, ani osiągami, ani trwałością. Warto więc poszukać jednostek czterocylindrowych o pojemności jeden dwa albo jeden cztery. Są to dość zaawansowane silniki, ale na szczęście jest do nich dużo tanich części zamiennych, a dodatkową zaletą jest to, że nadają się do zasilania gazem. Typowym problemem po przejechaniu około stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów jest zwiększony apetyt na olej silnikowy. Zawieszenie, jak to w Punto, proste i bezproblemowe. Nieco więcej kłopotów sprawia natomiast mało precyzyjny układ kierowniczy. Przed zakupem warto sprawdzić wszystkie elementy wyposażenia sterowane elektrycznie i oczywiście działanie klimatyzacji. Czasem też pojawiają się problemy z układem zapłonowym, ale zazwyczaj wystarczy wymienić świecę albo cewkę.
Peugeot dwieście siedem. Założony w tej top liście budżet między dziesięć a piętnaście tysięcy złotych pozwala na zakup modelu dwieście siedem z końcówki produkcji, a ta trwała do dwa tysiące dwunastego roku. Nowszy model dwieście osiem będzie niestety już droższy w zakupie. Trzeba przyznać, że francuski maluch jest interesującą propozycją, a wielu kierowców kupuje go ze względu na ciekawą stylistykę nadwozia. Można więc powiedzieć, że dwieście siedem kupujemy oczami. Obok typowych wersji trzy i pięciodrzwiowych występuje także w bardzo praktycznej odmianie kombi. O ile do samego nadwozia trudno mieć jakieś zastrzeżenia, o tyle trudno pogodzić się z jakością elektroniki. Zmorą użytkowników są przepalające się żarówki i problemy z instalacją elektryczną. Dość często na desce rozdzielczej wyświetlają się dziwne komunikaty błędów, szwankują centralne zamki, podświetlenie i inne drobiazgi. No i umówmy się, to może być faktycznie irytujące. W przeciwieństwie do starszej generacji, czyli sławnego modelu dwieście sześć, który miał tylne zawieszenie w postaci drążków skrętnych, dwieście siedem ma już z tyłu klasyczną, niezawodną belkę. To plus z punktu widzenia osoby zainteresowanej zakupem kilkunastoletniego auta używanego. Zaryzykuję stwierdzenie, że najlepszym wyborem dla osoby, która liczy się z wydatkami, jest silnik jeden cztery o mocy siedemdziesięciu trzech koni. No mocy może i niewiele, ale w zupełności wystarczy w mieście i może od wielkiego dzwona pojedzie też bez problemu w dalszą trasę. Jak komuś zależy na lepszych osiągach, to jednostki jeden cztery i jeden sześć szesnaście V należą do bardzo udanych. Uważałbym tylko z jednostkami typu V T I i T H P. To właśnie w tych jednostkach stosowano łańcuch rozrządu i okazał się on raczej wadą niż zaletą, co przełożyło się na większe wydatki serwisowe. Renault Clio trzy. Gdybyśmy mieli budżet z gumy, poleciłbym celować w czwartą generację Clio, która jest bestsellerem w tym segmencie. Natomiast trzymam się uczciwie wyznaczonego budżetu i podrzucam Wam trzecią generację Clio, która też jest niezłą propozycją. Pod względem niezawodności minimalnie przewyższa nawet omawianego przed momentem Peugeota dwieście siedem, a do tego jest samochodem dość komfortowym i nieźle wyposażonym. Nadwozia trzy i pięciodrzwiowe, a także kombi. Wersja sedan nazywa się Thalia i jest idealnym przykładem, jak nie projektować aut trójbryłowych. Mniejsze zainteresowanie na rynku wtórnym tym modelem Clio jest trochę niezrozumiałe, ale ma też swoje plusy, bo dzięki temu da się kupić zadbany egzemplarz i nie przepłacić. Jak przystało na samochód francuski, nabywca może liczyć na niezłą jakość zabezpieczenia antykorozyjnego i tanie w naprawach zawieszenie. Jednocześnie będzie się musiał pogodzić z niezbyt stabilną elektroniką i wyciekami oleju z silnika oraz ze skrzyni biegów. A który silnik polecam?
Sprawdźcie jeden dwa szesnaście V o mocy siedemdziesięciu pięciu koni, bo to prawdziwy przyjaciel waszego portfela, zarówno w serwisie, jak i na stacji benzynowej. Niewiele droższy w naprawach jest silnik jeden cztery o mocy dziewięćdziesięciu ośmiu koni. Jest natomiast trochę droższy w zakupie, ale warto, zwłaszcza jeśli ktoś planuje jeździć także w dalsze trasy. Z rezerwą należy podchodzić do jednostki jeden dwa T C E, która jest bardziej awaryjna od dwóch, które właśnie wymieniłem. Typową usterką tego modelu jest zużycie górnych łożysk kolumn MacPhersona. Jak pojedziecie obejrzeć auto przed zakupem, a na parkingu podczas skręcania kół usłyszycie charakterystyczne chrupanie, to to jest właśnie ta usterka, o której mówię. Skoda Fabia drugiej generacji. To jeden z najpopularniejszych samochodów z tego segmentu na naszym rynku. Auto nie występuje w odmianie trzydrzwiowej, ale to żadna strata, tym bardziej, że mamy do wyboru pięciodrzwiowego hatchbacka i kombi. W ogłoszeniach dostępna jest także podwyższona odmiana Scout, ale nie spełnia jednego z kryteriów tej top listy, czyli ceny. Fabia to samochód, na którym można polegać. W podstawowych wersjach co prawda niczym się nie wyróżnia, ale też trudno wytknąć jej jakieś słabe strony. Koniecznie sprawdźcie duży test tego auta, który przeprowadziłem i jest dostępny na naszym kanale. Link podrzucam Wam w opisie tego filmu. Fabia drugiej generacji to na pewno optymalna ilość miejsca w kabinie, akceptowalne materiały, a w droższych wersjach niezłe wyposażenie. Olbrzymim plusem jest też zaplecze serwisowe, a pod tym względem na podobnym poziomie są też Fiat Punto i Opel Corsa. Zabezpieczenie antykorozyjne jest niezłe, a zawieszenie proste i trwałe. Pokuszę się o stwierdzenie, że chyba nawet najtrwalsze spośród wszystkich aut ujętych w dzisiejszej top liście. Najsłabiej natomiast wygląda gama silników. Podstawowa jednostka jeden dwa o mocy sześćdziesiąt siedemdziesiąt koni ma tylko trzy cylindry i naprawdę ledwo co pcha to auto do przodu. Jedna z jej zalet to na pewno dobra współpraca z instalacją L P G. Zdecydowanie lepszą dynamikę i wyższą kulturę pracy, bo ma cztery cylindry, prezentuje silnik jeden dwa T S I. Tylko że z plusami pojawiają się też minusy w postaci większej awaryjności, bo to jeszcze stara rodzina silników T S I z kapryśnym łańcuchem rozrządu. Generalnie nie ma idealnej opcji, choć wydawać się nią może silnik jeden cztery szesnaście V o mocy osiemdziesięciu sześciu koni. Nic dziwnego, że właśnie te auta są w ogłoszeniach najdroższe. A gdyby ktoś chciał na przykład silnik jeden dwa T S I, to polecam przed zakupem sprawdzić go dobrze u wykwalifikowanego mechanika. W przypadku drugiej Fabii głównym ryzykiem związanym z zakupem są olbrzymie przebiegi, bo to często auta, które pracowały we flotach.
Toyota Yaris drugiej generacji. Yaris to najdroższy samochód w tym zestawieniu, więc moja szczera rada dla chętnych na tego Yarisa to albo trzymać się budżetu i przymknąć oko na starszy rocznik, albo przeznaczyć na zakup nieco więcej niż piętnaście tysięcy. W ogłoszeniach znajdziemy dwie generacje modelu, drugą i trzecią. Pewniejsza zdecydowanie jest druga generacja, ponieważ trzecia w tej cenie jest zazwyczaj dość mocno wyeksploatowana. Yaris ogólnie ma kiepskie zabezpieczenia antykorozyjne, a po wejściu do środka rozczarowuje tanimi materiałami wykończeniowymi. Nie każdemu spodoba się także estetyczna deska rozdzielcza z centralnie umieszczonymi zegarami. Auto na szczęście nadrabia niezawodnością i niskim zużyciem paliwa. Podstawowa wersja jeden zero ma tylko trzy cylindry, ale nie należy się ich obawiać, bo to najtrwalsze trzy cylindry w tej klasie cenowej. Jeśli ktoś zastanawia się nad silnikiem o pojemności jeden trzy, to także można go kupić, ale wcześniej powinien obejrzeć go mechanik, bo to motor, który ma problemy z osadami w układzie dolotowym. Jeśli nagromadzi się ich zbyt dużo, mogą pojawić się problemy z rozruchem. Natomiast najnowsza generacja jednostki o pojemności jeden trzydzieści trzy litra jest również godna polecenia i będzie świetnie się spisywać w tym lekkim aucie. Niestety, Yaris oprócz swoich zalet, takich jak niezawodność i mocna pozycja rynkowa, ma także dwie wady. To wspomniana już korozja, która lubi zaatakować podwozie i połączenia gwintowe, a także droższe zaplecze serwisowe, na przykład w porównaniu z Punto czy Fabią z tej top listy. Siedem mocnych pozycji w budżecie dziesięć do piętnastu tysięcy złotych. Każdy z wymienionych samochodów ma swoje plusy i minusy, ale w ostatecznym rozrachunku powinniście być zadowoleni. W opisie filmu umieszczam Wam wszystkie wartościowe linki i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych ciekawych top list. Cześć!